Juan Zumeta i cała grupa jego znajomych uwielbiają ćwiczyć, jednak najczęściej ćwiczą ciężarem własnego ciała. Street workout jest coraz popularniejszy. Grupa od 3 lat próbuje pobić w Gliwicach rekord Guinnessa dotyczący liczby osób robiących jednocześnie pompki.
Już 3 lata temu na Placu Krakowskim staraliśmy się jak największą ilość osób uzbierać w jednym miejscu i zrobić po prostu pompki. Proste ćwiczenie. No niestety nie udało się. Za pierwszym razem było ponad 240 osób, rok temu było w granicach 100 osób, no i teraz mieliśmy prawie 200 na kąpielisku leśnym. Do pobicia rekordu kiedyś było 436, bo tak było w Londynie, ale z tego co pamiętam, rok temu Ukraina pobiła ten rekord, mając 976 osób. To jest tak naprawdę tylko 10 pompek i mogą to być nawet damskie pompki na kolanach. Chodzi po prostu tylko i wyłącznie o to, żeby zrobić to masowo, tak bym to nazwał. W tym roku również chcemy zorganizować stage. Jest to dość duża impreza. Może uda się to zrobić w Gliwicach, na kąpielisku leśnym. Stage są to jakby eliminacje do Mistrzostw Świata ze street workoutu, które w ostatnich czasach są bardzo, bardzo popularne. Skupiamy się na pokazach w domach dziecka na przykład. Promujemy ogólnie sport. Jestem założycielem również fundacji Phoenix Time, która właśnie jak najbardziej promuje sport, kalistenikę wśród dzieci i młodzieży, bo dużo osób w dzisiejszych czasach, jeśli chodzi o młodzież, nie ma pasji. I staramy się jak najbardziej im wpoić, że sport to jest coś fajnego. Znaleźć nas można na Facebooku. Lepiej wpisać sobie jest Fundacja Phoenix Time, tam są wszelkie dane i informacje, jeśli chodzi o treningi, są one prowadzone na Orliku. Co nam daje ten sport? Satysfakcja na pewno to, że jeśli osiągamy jakiś mały sukces, wzmacnia nas nie tylko pod względem siłowym, ale również psychicznie, tak? Jest to bardzo istotne dla lepszego samopoczucia nawet, tak? Więc wydaje mi się, że warto jest trenować. Nie dość, że będziemy fajnie wyglądać, będziemy się lepiej czuć. Uwalnia endorfiny, to jak czekoladą, na przykład dla kobiet.